No dobrze, a więc przechodzimy do kolejnego tematu. Współpraca nad dokumentem Worda i pierwszym tutaj, pierwszą rzeczą, jaką będziemy się zajmowali, to będzie dodawanie komentarzy. Przejdźmy sobie zatem do naszego dokumentu Worda i teraz pytanie, jak dodajemy komentarze w naszym tutaj dokumencie. A mianowicie w bardzo prosty sposób. Jeżeli chcemy sobie dodać jakiś komentarz, na przykład zaznaczyć sobie kawałek tekstu i chcemy wrzucić komentarz, to na tym naszym pasku tutaj, który się pojawił, jest coś takiego jak nowy komentarz. Ewentualnie możemy kliknąć sobie prawy klawisz myszy i wybrać nowy komentarz. Po wciśnięciu tego przycisku pojawia nam się tutaj takie okienko, gdzie możemy sobie rozpocząć konwersację. I tutaj wpisujemy na przykład sobie komentarz, zerknij na to. I klikam sobie strzałeczkę i w tym momencie już mam komentarz dodany. Jeżeli na przykład tutaj ten komentarz się pojawia i chcielibyśmy sobie ukryć komentarze, to tutaj na zakładce recenzja jest coś takiego jak pokaż komentarze. Jeżeli sobie to wyłączymy, to wtedy komentarze będą po prostu ukryte. Natomiast będzie nam się pojawiało tutaj przy tym tekście, który sobie zaznaczyliśmy, coś takiego, e, taka chmurka, przejdź do komentarza i wtedy jak sobie kliknę na to, to będę miał swój komentarz, który sobie tutaj dodałem. E, więc to jest e, właśnie tutaj na karcie recenzja. Mm, możemy sobie różne komentarze dodawać e, i oczywiście jeżeli nie chcemy, żeby one wyglądały w ten sposób, to możemy sobie je ukryć i wtedy mamy te komentarze ukryte, tylko pamiętajmy, że ta chmurka będzie tutaj dostępna. Oczywiście jeżeli chcemy, możemy sobie taki komentarz usunąć. Klikamy sobie tutaj te trzy kropeczki i mamy coś takiego jak usuń wątek. Wyrzucam i w tym momencie mam już usunięty komentarz. Jeżeli chodzi o wstawianie, dodawanie komentarzy, to to by było na tyle. Dzięki za uwagę i zapraszam Cię do kolejnej lekcji.